W piątek dwudziestego siódmego sierpnia Stowarzyszenie Bank Życzliwych Serc z Siewierza zorganizowało piknik integracyjny w Siewierskim Parku Miejskim.
Organizatorem dzisiejszego pikniku jest Stowarzyszenie Bank Życzliwych Serc, które opiekuje się na co dzień dziećmi i młodzieżą niepełnosprawną z terenu miasta i gminy Siewierz. I nasze codzienne zadania skupiają się właśnie wokół takich zajęć terapeutycznych, ale również integracyjnych. Organizujemy czas wolny dla dzieci i młodzieży niepełnosprawnej. Także to są nasze takie główne działania i zadania. A podczas dzisiejszego pikniku chcieliśmy zintegrować dzieci niepełnosprawne z pełnosprawnymi i dlatego taka inicjatywa i organizacja tego typu przedsięwzięcia. Najbardziej martwiliśmy się o pogodę, bo, bo generalnie tutaj to było problematyczne. No, założenia nasze były takie, że w zasadzie około stu dzieci myśleliśmy, że będzie uczestniczyło. No już, już wiemy, że, że na pewno tych dzieci będzie, będzie dużo więcej, jest dopiero początek i, i już ilość dzieci jest, jest spora, są zainteresowane tymi wszystkimi atrakcjami, które przygotowaliśmy. Nie są takie, nie są to codzienne animacje, które są na wszelkich e, ogólnodostępnych imprezach masowych, ale są też tutaj właśnie między innymi warsztaty sensoryczne, czyli takie, e, na których pracują dzieci niepełnosprawne, wyczuwają różne tekstury, smaki i, i tak chcieliśmy też zaprezentować, jak działamy na co dzień.
Malowanie buziek, ścieżka sensoryczna, bańki mydlane czy karmienie alpak to tylko niektóre z wielu przygotowanych atrakcji. Pogoda dopisała, a park okazuje się świetnym miejscem do organizacji takich imprez.
Ja myślę, że atmosfera jest bardzo dobra. Cieszę się, że cieszy się piknik zainteresowaniem, że przybywają nasi najmłodsi i myślę, że ten, te założenia, które są przed tą imprezą, zostaną w pełni zrealizowane. Myślę, że spotykamy się w bardzo dobrym miejscu, w Parku Miejskim, gdzie tu są dobre warunki do organizacji tego typu pikników. Także myślę, że nasze dzieciaczki będą zadowolone z dzisiejszej imprezy.
Chcieliśmy wykorzystać ten piękny park, który na co dzień w zasadzie mieszkańcy mogą odwiedzać, mogą korzystać z różnych tutaj atrakcji, bardziej edukacyjnych i, i rozrywkowych, dlatego jeszcze chcieliśmy go dodatkowo wykorzystać właśnie w taki sposób, żeby, żeby zaprezentować jakby inne walory tego miejsca.
Stowarzyszenie Bank Życzliwych Serc już od kilku lat współpracuje z Urzędem Gminy w Siewierzu.
Ja myślę, że ta współpraca między samorządem miasta i gminy Siewierz a Stowarzyszeniem Bank Życzliwych Serc jest bardzo dobra. My bardzo mocno wspieramy te stowarzyszenie na przestrzeni wielu ostatnich lat, bo przecież stworzyliśmy bardzo dobre warunki do funkcjonowania tego stowarzyszenia. Corocznie przekazujemy środki finansowe na funkcjonowanie stowarzyszenia, na wsparcie tej działalności. Myślę, że to jest modelowa współpraca między samorządem miasta i gminy Siewierz a Stowarzyszeniem Bank Życzliwych Serc.
Środki na realizację dzisiejszego pikniku mamy z środków budżetu gminy Siewierz. Jest to zadanie publiczne, które realizujemy każdego roku. Działanie, które dotyczy integracji dzieci niepełnosprawnej z terenu miasta i gminy Siewierz, ale w tym roku również udało nam się pozyskać środki w ramach zadania publicznego Śląskie dla Niepełnosprawnych dwa i tutaj te fundusze pochodzą z, ze środków województwa śląskiego.